Zobacz, jak skaczą przecinki. A teraz powoli. W dzielniku jest jedno miejsce po przecinku. Chcę przesunąć przecinek o jedno miejsce w prawo. Przesuwam i w dzielniku przecinek jest na końcu, więc znika. Gotowe. Drugi przykład. Teraz muszę przesunąć przecinek o dwa miejsca w prawo. Uwaga! Przecinki przeskakują o jedno miejsce, o drugie miejsce. W obu liczbach są na końcu, więc znikają. Trzeci przykład. Troszeczkę ucięło mi liczbę, tam jest 3,05 na końcu. Przecinek muszę przesunąć o dwa miejsca w prawo. Uwaga! Przesuwam o jedno miejsce w prawo, o drugie miejsce w prawo i znika ten, który był na końcu liczby. Uff. Kolejny przykład. I powoli. Muszę przecinek przesunąć o dwa miejsca w prawo. Przesuwam o jedno miejsce w prawo. Mam problem. Dokładam sobie 0. Przesuwam o drugie miejsce w prawo i znikają, bo były na końcu. Kolejny przykład. Muszę przesunąć przecinek o jedno miejsce w prawo. Tylko że w tej drugiej liczbie nie ma żadnego przecinka. Jeśli go nie ma, to znaczy, że on jest na końcu. A jeśli jest na końcu, to za nim są jeszcze zera. 31 to to samo, co 31,0. Przesuwam przecinek o jedno miejsce w prawo i znikają. Mam nadzieję, że jest lepiej.